No witajcie kochani, u mnie podcast, nagranie na telefonie numer sześćdziesiąt pięć. Mamy jedenastkę. Kochani, no dobrze, że mamy jedenastkę. Leci do Was link. Powinien się znaleźć pod nagraniem, w pierwszym komentarzu też wstawię, bo teraz tam YouTube coś jeszcze chce ode mnie i jakby nie chce mi puścić linka u góry. Nie wiem, jak to wyjdzie, ale sprawdzajcie. Ten link jest do mojego sklepu i tam na razie jest tylko ten kurs, niedługo pojawią się tam inne produkty. Kochani, zapraszam Was na ten kurs. Kurs jest mojego autorstwa. To tak jak mówiłam, byłam prowadzona, dostawałam znaki. Sama chciałam jakby dla siebie to zrobić. Jest to jakby taka kwintesencja tego, co czuję. Tam jest wszystko w tym kursie, począwszy od e, mm, może nawet nie począwszy, ale jest i astrologia, jest numerologia, jest nawiązanie do tarota. Znaczy nie jest o numerologii i o astrologii, tylko znaczenie po prostu cyfr trzy, sześć, dziewięć w rozwoju osobistym, w rozwoju duchowym, w procesie bliźniaczych dusz. Jest to kwintesencja od A do Z, czym jest taki proces, o co w nim chodzi, dlaczego jest jak jest, co zrobić, aby dotknąć tego swojego wszechświata, doprowadzić do Unii. Jest też nawiązanie do tantry, czyli właśnie tego boskiego połączenia. Jest też nawiązanie do Hawkinsa, czyli materiały, które ja kiedyś wam obiecałam, czyli połączenie jakby procesu z czakrami i z Hawkinsem. Będą warsztatowe też rzeczy, także po każdym albo w czasie każdego modułu będziemy też coś fajnego robić, kodować, dekodować, mm, afirmować. Zapraszam Was serdecznie, kochani. Wczoraj dostałam jeszcze przekaz ze względu na to, że kurs się kończy czwartego listopada, a cztery plus siedem To jest jedenaście. To yy, dostałam <laughs> znowu informację, żeby wam dać dodatkowe, mm, do, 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 dodatkowe spotkanie jedenastego jedenastego, czyli no również w ogromny portal. Zaczynamy ogromnym portalem końca, e, portalem, który zamyka cykl naszego życia, różne cykle naszego, naszego życia, cykle saturniczne, cykle siedmioletnie, czyli uraniczne, cykle numerologiczne, bo wchodzimy dwudziestego pierwszego w jedynkę, w nowy rok numerologiczny. Jest to rok konia, mówiłam wam o tym, jest grubo. Są pewne rzeczy bardzo ważne dotyczące procesu, które chciałabym wam powiedzieć. Eee, też powiem na kursie. Na kursie powiem o rzeczach, których, o których tutaj ro- mówić nie mogę, bo są po prostu zbyt prywatne. Mam dalsze plany na ten moment. Y, ogromnie się cieszę na spotkanie z wami. Wreszcie się spotkamy, wreszcie się poznamy. Oczywiście, że to będzie na żywo i będzie z obrazem. Zapraszam was bardzo serdecznie, y, kochani. To ostatnie spotkanie jedenastego jedenastego byłoby po prostu takie dyskusyjne. Czyli będziemy rozmawiać o bliźniaczych duszach, będziemy sobie zadawać pytania nawzajem, na nie odpowiadać. Będziemy wymieniać się doświadczeniami z grupą. Także myślę, że będzie fajnie. Bardzo się cieszę. Jestem bardzo dumna z tego kursu, ale jestem bardzo zmęczona, <laughs> ponieważ musiałam się naprawdę zderzyć z Matrixem, ale no to tak jest. Powiem wam, gdzieś usłyszałam, że gdyby Pan Bóg, Pan, gdyby Joszua, Jezus albo Pan Bóg był, e, znaczy Joszua był człowiekiem, no to niech, niech będzie, jeśli by, gdyby Pan Bóg był człowiekiem, byłby spod znaku Panny. Bo to, jak on teraz to wszystko logistycznie układa, tworzy, składa, analizuje, organizuje to. Ja nie znałam za bardzo tego archetypu, ale jestem po prostu w szoku. <clears throat> Ciekawa jestem, czy tacy jesteście spod znaku Panny. Zapraszam was. Wszystkim pannom wszystkiego najlepszego, bo macie urodziny. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i widzimy się na kursie, a ja oczywiście e, niedługo już e, nagram kolejny podcast. Do usłyszenia, kochani.